Monday morning blues, I open my eyes and I'm greeted by a cute little smile. The world is new with you by my side. Everything is beautiful. Tuesday afternoon, I'm calling you home. Just to hear your voice on the phone, I think of you and I'm not alone. You are everything under the sky so blue. I found my piece of heaven. Spending my days with you. You are my piece of heaven. Wednesday, Thursday, Friday, life is a bliss.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side,
No, przeczytałeś, co to jest?
E, nie.
<laughs>
E, o. Co to?
our fears are done. Oh, the good times just begun.
Co tam jest, Mila?
Wolę się.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
Dzień dobry. Korzystając z takiej fajnej pogody, nie upału, tylko takiej... Ja jestem na długi rękaw i długie spodnie. <laughs> Przyjechaliśmy do zoo w Lubinie.
Mama, dawaj.
Jest naprawdę super.
Mama, dawaj, kupimy sobie alpakę, będzie...
Mnóstwo zwierząt.
Mama, alpakę, bo no bo będzie nasza kosiarka, bo będzie jadła trawę.
Co ty chciałaś kupić? O, fajny pomysł. Gdzie będzie spała? Może z tobą w łóżku.
Będzie, no przecież będzie spała na... No na tym, na tym krześle, na tym ławce to mamy.
A, okej. <laughs> Jest taki duży, duży, duży park ze zwierzętami, z placem zabaw.
Taką białą.
Naprawdę jest super. I co najlepsze, za darmo.
Panie, to mi to słodzia.
Więc żałuję, że nie mieszkamy bliżej. I tak mamy blisko, ale wiecie. Szkoda, że u nas po prostu czegoś takiego nie ma, bo jest przepiękny.
Mama, nie ma, gdzie oni są?
Przeróżne zwierzęta i niektóre są za płotem, a niektóre chodzą tutaj normalnie między ludźmi.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Ale gorący.
Ostatni raz jak tutaj byliśmy, to byłam w ciąży z Milą, a teraz Mila sama tu chodzi.
Już całe trzy lata temu.
Jezu, ja się tak źle czułam wtedy, pamiętam tu. Jest z tego vlog nawet. Gdzieś tam jest. Jeszcze nie wiedzieliście o tym, że jestem w ciąży, a ja się fatalnie czułam, naprawdę. Okropnie.
O,
<laughs> Siadałam na każdej tej ławce, każda ławka, która tu jest, to była zajęta przeze mnie.
Ej, patrz, jest Jasiu.
Chociażby na pięć sekund.
Jasiu!
I po prostu naprawdę początki ciąży dla mnie to była jakaś masakra.
Patrz, szybko, uratuj go.
A teraz Milusia sobie tutaj biega i ogląda te dinozaury.
Mila, biegnij, biegnij szybko.
I
Mama, ty też
O nie! Zjadł was dinozaur! Klara, Jasiek!
Dlaczego mi boicie nas? Mama, uspokój się. To tylko zabawka. Z tyłu jest wejście, chodźcie.
<laughs>
Chodź, Mila, chodź. Mamuś, no chodź.
No, I was telling a lie.
O, kwiatuszek.
Właśnie.
Dziękuję.
How could I resist your smile?
Dziękuję.
Can we move on?
Dziękuję.
Mami.
I could wait for a thousand years, but it won't do us any good. Will you bet if you get the chance? I know I surely would. When you're away, there's a hole in my heart. Feels like a deja vu. So come back soon. My missing part. I know that you'll be you.
Co?
'Cause you're my sweetheart. When you're around, I feel the sparks takes me higher, sweetheart.
Ale tu super, Jasiek, co?
Lepiej tutaj.
A, lepiej nie patrzeć w dół, jak ktoś ma lęk wysokości.
You're my sweetheart.
Mila, idziesz? M- Mila, gdzie ty jesteś? A.
I will stay just to feel your heart pumping next to mine.
Wiesz, z poprzedniego wcielenia.
Ale no, ja też ten, tak czuję, że inaczej. Ale to tylko są Ruscy wszyscy. A.
Mówię, że moje poprzednie wcielenia musi mieć jakieś e, traumę związaną z wojną, bo się boję tutaj. W sensie czuję się strasznie nieswojo, źle mi tu. No. Ewentualnie to jakaś trauma pokoleniowa po prostu i dlatego tak się boję. Masakra. Aż mi się płakać chce tutaj. <laughs> Jezu, jakie smutno.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego.
Do you feel that I'm your missing part? That you're finally You got me out of this feverish dream. You are holding my hand. I have no clue, don't know what it means, but I know you'll understand.
Ale to był super dzień. Super. <laughs> Po prostu naprawdę fajnie go spędziliśmy, dużo chodziliśmy, robiliśmy, zwiedza-, zwiedzaliśmy. Naprawdę fantastycznie było. Ale jestem też bardzo, bardzo zmęczona już teraz. Ale taka naładowana pozytywnie, uwielbiam w ogóle być na dworze, spędzać jak najwięcej, na jak najwięcej czasu. Więc dzisiejszy dzień zrelaksował mnie totalnie, jestem szczęśliwa jak nie wiem. A teraz idę, żeby go dopełnić ten dzień, to idę się wykąpać. Domin usypia dzieci, więc ja mam chwilkę dla siebie. A teraz po kąpieli y, robię sobie herbatkę miętową, ale nie taką zwykłą herbatkę miętową, bo tylko taką z świeżej mięty, bo Domin tutaj wyhodował taką wspaniałą, piękną miętę i odkryłam, jaka ona jest wspaniała, dobra, pyszna. <laughs> Więc sobie robię. Nie, Domin, nieźle ci wyrosła ta mięta.
No, aż jestem w szoku.
A jak pachnie już teraz, jak ją zalewam. Niam, niam, niam. Przepyszno. Dobra, sprawdźmy, jak bardzo odzwyczaiłam się od nagrywania. Myślę, że bardzo, bo dosyć długo nie nagrywałam. Mam materiału filmów na z trzy filmy chyba, tak mi się wydaje, jak to, to teraz patrzę. Ale po prostu to są takie, wiecie, wycinki, nawet nic nie gadam. Wycinki jakichś tam dni, więc będę musiała to teraz dodać, bo to są takie wakacyjne filmy, a teraz wakacje już się zaraz kończą tak naprawdę. Jest końcówka sierpnia. Miałam wielkie plany na <laughs> ten sierpień, jeżeli chodzi o nagrywanie. E, tyle się działo i, i działo się właśnie, ale przez to nie nagrywałam. E, pff, wiecie, jak się dzieje tak naokoło bardzo dużo. Jeszcze bardzo dużo naprawdę pracowałam w tym miesiącu, dużo więcej niż w innych miesiącach, no to niestety coś cierpiało. Plus do tego, wiecie, dzieci cały miesiąc w domu, więc były takie dni, że Domin miał dniówkę, ja byłam w pracy, a później jeszcze wracałam do dzieci do domu. I naprawdę ostatnią rzeczą, którą wtedy <laughs> chciałam robić, to Jeszcze, wiecie, nagrywać. Chodzi o bardziej takie, żeby to Was interesowało, bo nagrywać bym mogła, ale w tym momencie byłam w ogóle, wcale nie, nie byłam interesująca. <laughs> Byłam po prostu zmęczona. No ale yy, kończy się ten sierpień. Chciałabym dodać bardzo te filmy, bardzo chciałabym wrócić, bo tęsknię za tym bardzo, bardzo, bardzo. Muszę po prostu wejść znowu w te, yy, na dobrą drogę, w te dobre tory. I myślę, że to właśnie teraz będzie idealny czas na to, bo nadchodzi, wiecie, jesień i w ogóle to mój ulubiony czas w roku. E, od tam września do końcówki stycznia uwielbiam po prostu. E, więc nie mogę się doczekać. Na pewno będzie tutaj właśnie więcej, ale na razie chcę nadrobić to, co e, tutaj ten sierpień niestety tak no, niefajnie leżał. Ech. Jeszcze do tego mam tutaj masakryczny internet, więc nawet jeżeli coś mogłam dodać, to i tak, yy, wiecie, nie miałam na to czasu, żeby na przykład pojechać do moich rodziców, gdzie mamy lepszy internet i mogłam to tam wgrać szybko, a tutaj się w ogóle nie wgrywało. W ogóle. To nawet nie była kwestia tego, że będzie się wgrywało godzinę, dwie, tutaj się wgrywało chyba dwa dni. <laughs> Więc jakiś dramat po prostu. No. Ale tak. Nie chciałam Wam się tak, wiecie, tutaj tłumaczyć i w ogóle narzekać i tak dalej. E, chciałam bardziej przeprosić, żeby nie było, ale wiem też, że okres wakacyjny to taki okres, że mniej się tego YouTube'a jednak ogląda. Ja na przykład dużo mniej oglądałam, w ogóle nie wiem, co się dzieje na YouTubie, kompletnie nie mam pojęcia, nic nie oglądałam, nic, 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 nic. E, za to przeczytałam dużo książek, e, bo miałam bardziej vibe, wiecie, czytania, a nie oglądania filmów na YouTubie. E, taki vibe bardziej oglądania mam właśnie na jesień, kiedy są te filmy bardziej jesienne, a jednak jak jest lato, to dużo czasu spędza się na dworze, e, są jakieś tam aktywności i tak dalej, nie ma na to aż tyle czasu. No, ale dobra, chciałam skończyć. Dajcie wam, dajcie znać, jak Wam e, minął ten czas, czy też ma, nie macie tak czasu na oglądanie teraz, e, jak macie w innych miesiącach, a może właśnie macie odwrotnie, że macie teraz więcej czasu niż normalnie. Ja jednak zauważyłam, że tak zawsze jest, że nawet jeżeli patrzy się na wyświetlenia, to tych wyświetleń jednak w okresie wakacyjnym jest po prostu mniej. No ale już więcej nie gadam. Chciałam tylko Wam to powiedzieć, pożegnać się z Wami w tym filmie i dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Teraz wracamy właśnie już z takimi normalnymi filmami, bardziej regularnymi. No i tyle. Do zobaczenia, kochani. Zostawcie komentarz, będzie mi miło przeczytać.
'Cause when you're away, there's a hole in my